Teraz jak już jest miejsce na patelni, to daję ostatnie, czyli właśnie te moje placuszki, które robię. Wszystko prezentuje się w ten sposób. Zrobiłem jeszcze mizerię z ogórka, a tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda ten placuszek.
Ja już testowałam i jest przepyszny, naprawdę. Jam. Potrzebuję kilku rzeczy na już, więc idziemy do Rossmanna.
Teraz jeszcze przyjechaliśmy do Krakowskiej. I takie jest nasze szczęście. Przyjechaliśmy do Galerii Krakowskiej. Okazało się, że tutaj też jest sklep stacjonarny Tchibo, a nam się skończyły kapsułki do kawy.
Uwielbiam to jeść, a jako że krwawię, to mi się należy.
Aż dwa zjesz?
Nie no, jedno dla ciebie masz. Może ten talerz nie wygląda teraz zbyt dobrze, ale jem kolejną porcję kotletów Witka, bo są naprawdę pyszne i tym razem jem z buraczkami, bo mizeria się skończyła. Jakby co, to Witek tak często zmienia outfity w ciągu dnia, <laughs> bo nie no, bo chodzi na zajęcia do pracy.
Bo lubię.